Witajcie, drodzy widzowie! Jak już mówiłem wam na TikToku, to jest, y, jest konkurs do dwunastego stycznia. Do wygrania jest Zgredek z Harry'ego Pottera. Jak możemy zauważyć, to jest akurat część z Komnaty Tajemnic, y, gdzie Zgredek otrzymał skarpetę od y, jakby ojca Malfoya, a tak naprawdę była to skarpeta od Harry'ego, no i wiecie, Zgredek jest wolnym skrzatem. No, więc jak już mówiłem, to trzeba zrobić, e, wszystko macie na TikToku, ale jeżeli ktoś jest nowy na YouTubie i nie wie, to należy mnie zasubskrybować tutaj na YouTubie, zaobserwować mnie na TikToku, polubić moje trzy ostatnie filmiki i na TikToku bądź tutaj napisać gotowe, może być nawet tu i tu. Yy, a ja postaram się postaram się yy, dwunastego właśnie to wszystko jakby zrobić. Może zrobimy live'a na YouTubie z losowania. Przy okazji też może pogramy sobie w farminga, akcję kiszonkę zrobimy. To wszystko zależy, widzowie, od was. sto, sto łapek w górę i na live'ie będziemy grali sobie w farminga. Będzie to live z widzami przy okazji. A pod koniec live'a będzie rozstrzygnięcie konkursu do Zgredka. No zobaczcie, no kto by nie chciał takiego fajnego zgreda mieć. Tego skrzata fajnego. Zobaczcie, jakie ma fajne oczka. No. No. Yy, jak się nazywam na, na TikToku, tak samo się nazywam na TikToku, jak i tutaj na YouTubie. Zdjęcie te same, nazwa ta sama, wszystko to samo. No. Na razie, cześć.